Sam, co?
Spróbuj jeszcze raz.
O! Polską też tu, czy
Weszło? Polską z lewej powiesił. Tak.
Dobra, super.
Chodź do
Jestem przedsiębiorcą łukowskim. Jednoczę się z naszymi sąsiadami, dlatego że mam dużo przyjaciół, którzy są Ukraińcami, jak również moja rodzina ma korzenie ukraińskie i dlatego też jestem dzisiaj w geście solidarności z tymi osobami.
Jesteśmy współorganizatorami, jesteśmy praktycznie całym składem Stowarzyszenia Honorowych Dawców Krwi Ostoja w Łukowie. No, czujemy potrzebę serca, tak, solidaryzowania się z mieszkańcami Ukrainy, podczas gdy giną cywilni ludzie.
Solidaryzuję się z Ukrainą, ponieważ mam żonę z Ukrainy, mam rodzinę na Ukrainie, przyjaciół, znajomych, kolegów, koleżanki i jestem z nimi duchem, sercem, bo wiem, że im w tym czasie ciężko. Jak najbardziej. Cieszę się, że, że ludzie przyszli wspomóc duchowo ten kraj, bo naprawdę im jest ciężko. No ciężko mi na dzień dzisiejszy powiedzieć, jak to, to wszystko. Na razie y, Ukraina jest bombardowana, wszystkie miasta naokoło są zajmowane przez czołgi rosyjskie, a jak to się skończy, to czas pokaże.
Łuków po raz kolejny pokazuje, że jest miastem przyjaznym. Łuków, Łukowianie, Łukowianki są przyjaźnie nastawieni. Ludność ukraińska mieszka u nas w naszym mieście, tutaj pracuje, jest częścią naszej społeczności lokalnej i ten moment jest niezwykle ważny, żebyśmy również w tym trudnym dla nich momencie pokazali, że jesteśmy z nimi. To dzisiejsze spotkanie to jest pewien gest, gest solidarności, ale za słowami muszą też iść czyny. Podejmujemy również działania, jeśli chodzi o czyny, czyli od poniedziałku, od dwudziestego ósmego zapraszam do przynoszenia darów dla naszego braterskiego, partnerskiego miasta Baranówki. Dzisiaj miałem okazję przez chwilę rozmawiać z merem, czyli odpowiednikiem burmistrza tam w Baranówce. Będziemy przygotowywać takie paczki, które za pośrednictwem firmy Epaka trafią do naszego braterskiego miasta. Firma Epaka zobowiązała się, że całkowicie bezkosztowo te dary wszystkie zostanie, zostaną przekazane. Proszę mieszkańców Łukowa, ziemi łukowskiej o przekazywanie do Ośrodka Sportu i Rekreacji wszelkiego rodzaju chemii domowej, codziennego użytku, środków opatrunkowych, również żywności o przedłużonym terminie ważności. Z samej Baranówki mam informację, że na dzień dzisiejszy sytuacja wygląda spokojnie. Wprawdzie szkoły, przedszkola nie działają, ludność gromadzi się w miejscach wskazanych przez, przez swojego mera. Mam również informację, że na okres nocny nie włączane jest oświetlenie uliczne, tak żeby nie prowokować do różnego rodzaju ataków z powietrza.
Mer Baranówki mówi, że sytuacja jest, tak jak powiedziałem, spokojna i zachęca do zachowania tego spokoju.
Skąd pomysł? Jest to inicjatywa dość spontaniczna. Wczoraj podczas takiego kuluarowego spotkania radnych dużo rozmawialiśmy o tej sytuacji, zresztą każdy rozmawia o tym, tak? Siłą rzeczy. Wielu z nas ma znajomych, rodzinę na Ukrainie. Część jeździła od wielu lat i do tej pory jeździ i pomaga najnormalniej w świecie rodzinom na Ukrainie. I postanowiliśmy najnormalniej w świecie zrobić taki spontaniczny marsz, wiec, spotkanie. Jak zwał, tak zwał. Chodziło o, o pokazanie gestu solidarności z naszymi sąsiadami, ale drugi jest taki bardzo ważny aspekt, na który ja kładę duży nacisk, też pokazanie wsparcia dla naszych mieszkańców. Nas na razie odpukać nie dotyczy ta wojna, tak? Nie płoną samochody, nie płoną budynki, ale są, też to odczuwamy, ten chaos, te szkody psychiczne w naszych sercach i, i rozumach, szczególnie jeśli chodzi o dzieci, które oglądają te przekazy telewizyjne, internetowe. Nie zabronimy im tego, nie schowamy, tak, tych dzieci przed tym. I chcieliśmy takiego udzielić wsparcia, żeby mogli sobie tutaj przyjść, porozmawiać. Niektórzy już się angażują, organizują jakieś zbiórki, transporty, jest oficjalne konto, gdzie można finansowo wesprzeć. Tak więc te dwa ważne aspekty podkreślam. I solidaryzacja z Ukrainą, i wsparcie dla, dla nas, dla mieszkańców, tak?
Myślę, że to nasza powinność wyrazić chociażby w ten sposób wsparcie dla narodu ukraińskiego. Ja się czuję osobiście związany bardzo mocno, ponieważ przed kilku laty podpisywałem umowę partnerską z ówczesnym burmistrzem miasta Baranówka, Anatolijem Duszko, i wtedy no, nie przypuszczaliśmy, że przyjdzie nam kiedyś dożyć takich czasów, że będziemy musieli w ten sposób się wspierać, ale chcemy zapewnić nie tylko mieszkańców Baranówki, ale też mieszkańców naszych znajomych z Lwowa, członków zespołu Wikrutasiki, ich rodzin, że jesteśmy z nimi, że w razie potrzeby będziemy ich wspierać. Nie tylko duchowo, ale też i fizycznie, organizując różne zbiórki na rzecz narodu ukraińskiego.